Witamy na naszym kanale. Dzisiaj pomodlimy się potężną modlitwą o wewnętrzny pokój, opierając się na obietnicy Jezusa z Ewangelii Jana 14:27, gdzie zapewnia nas: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie daję ci tego tak, jak daje świat. Niech się nie trwoży serce wasze i niech się nie lęka. Poświęć ten moment na obcowanie z Bogiem, aby prawdziwy pokój, który przewyższa wszelkie pojmowanie, zalał Twoje serce. Ojcze Niebieski, w tej chwili oddajemy się Twojej obecności, szukając pokoju, który tylko Ty możesz nam dać. Wiemy, Panie, że świat jest pełen trosk, obaw i lęków, ale w Tobie znajdziemy prawdziwy odpoczynek. Obiecałeś nam pokój, który nie jest taki jak pokój świata, kruchy i ulotny, ale pokój, który przemienia, uspokaja duszę i podtrzymuje nas nawet w najtrudniejszych dniach. Panie, wielu z nas zmaga się z wewnętrznymi walkami, konfliktami w umyśle i sercu. Dlatego przychodzimy dziś do Ciebie, ufając obietnicy z Ewangelii według świętego Jana 14:27, prosząc, aby Twój pokój wypełnił każdą dziedzinę naszego życia. Usuń, Boże, wszelki niepokój, wszelką wątpliwość i wszelki strach. Daj nam pewność, że w Twoich rękach jesteśmy chronieni i wspierani. Kochany Ojcze, oddajemy Ci wszystkie troski, które nie dają nam spać w nocy. Niezależnie od tego, czy chodzi o naszą rodzinę, pracę, zdrowie, czy jakikolwiek inny aspekt naszego życia. Chcemy zaufać Tobie całym sercem, bo wiemy, że dbasz o każdy szczegół. Naucz nas, Panie, odpoczywać w Twojej doskonałej i suwerennej woli, wiedząc, że masz plan dla każdego z nas. Panie, wołamy o pokój, który pochodzi od Twojego Ducha Świętego. Wiemy, że ten pokój nie zależy od otaczających nas okoliczności, ale od naszej więzi z Wami. Pomóż nam codziennie trwać w Twojej obecności, szukając Twojego przewodnictwa we wszystkim, co robimy. Niech rozważanie Twojego słowa, będącego źródłem pocieszenia i nadziei, pomoże nam odnaleźć tak upragnioną równowagę i pogodę ducha. Boże, wiemy, że wewnętrzny spokój zaczyna się wtedy, gdy otwieramy nasze serca na przebaczenie. Dlatego prosimy Cię, pomóż nam wybaczyć tym, którzy nas skrzywdzili i uwolnić się od wszelkiej goryczy, która może zakorzenić się w naszych duszach.
Tak jak Ty nam przebaczyłeś, tak i my chcemy przebaczyć, aby nic nie mogło nam przeszkodzić w doświadczeniu pełni Twojego pokoju. Ojcze, wiemy, że świat próbuje nas wprowadzić w błąd na ścieżki niepokoju i rozpaczy, ale dziś oświadczamy, że ufamy Tobie. Oświadczamy, że nie pozwolimy, aby nasze serca były zaniepokojone lub przestraszone, ponieważ wiemy, że Ty jesteś z nami. Ty jesteś naszą ucieczką i siłą, pomocą w trudnościach, zawsze dostępną. Panie, oddajemy Ci nasze myśli. Niech zostaną odnowione i dostosowane do Twojej prawdy. Usuń wszystkie myśli o strachu, porażce i niedoskonałościach i zastąp je myślami o spokoju, odwadze i pewności siebie. Pomóż nam pamiętać w każdej trudnej chwili, że jesteś Bogiem, który ma wszystko pod kontrolą i nigdy nas nie opuści. Dziękujemy Ci, Ojcze, za pokój, który już zaczęliśmy odczuwać w naszych sercach. Dziękujemy za Twoją obecność, która nas otacza i wzmacnia. Dziękujemy za każdą obietnicę zawartą w Twoim słowie, która daje nam nadzieję i pewność. Wiemy, że dopóki jesteśmy mocni w Tobie, nic nie może nami zachwiać. Oby ten pokój był nie tylko dla nas, lecz oby udało nam się dzielić go z ludźmi wokół nas. Użyj nas, Panie, jako narzędzi Twojego pokoju, abyśmy gdziekolwiek pójdziemy, mogli nieść nadzieję, miłość i pocieszenie. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej dobroci i opieki w naszym życiu. Dziękujemy za przyłączenie się do tej modlitwy. Niech pokój Pański pozostanie z Tobą i wypełni każdą dziedzinę Twojego życia. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie błogosławieństwem, zostaw lajka, udostępnij ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość i zasubskrybuj nasz kanał, aby śledzić nasze codzienne modlitwy. Niech Bóg obficie błogosławi Tobie i Twojej rodzinie. Amen.